Drogi Ojcze Prowincjalny, przewielebni bracia duchowni, umiłowani w Chrystusie, siostry i bracia. Bardzo często próbujemy opisać Kościół, zastanawiamy się, jaka jest definicja Kościoła. Tych definicji jest kilka, ale pewnie najłatwiej odwołać się do pewnych obrazów. I bardzo często mówi się, że Kościół jest zbudowany na trzech wielkich filarach. Pierwszy z tych filarów to jest Słowo Boga, to Słowo. Drugi filar to sakramenty. I trzeci filar to wspólnota. Wszystkiego tego dzisiaj doświadczamy. Jesteśmy we wspólnocie, możemy dzielić się doświadczeniem własnej wiary. Możemy na siebie spojrzeć, przekazujemy sobie znak pokoju i tworzymy więzi. Ktoś może powiedzieć, że jesteśmy tu w sposób bardzo uroczysty i oficjalny, ale tak naprawdę łączy nas sakrament Chrztu Świętego, łączy nas moc Ducha Świętego i przez to tworzymy jedną rodzinę dzieci Bożych. Możemy korzystać z sakramentów, a teraz uczestniczymy w Eucharystii. To najpiękniejszy i największy sakrament, największy dar, jaki otrzymujemy od Pana Boga. Ale żeby to wszystko miało znaczenie, żebyśmy mogli w pełni przyjąć te dary, potrzebujemy Słowa Bożego. Słowo Boże uprzedza wiarę, podprowadza nas pod wiarę, a potem, kiedy już w naszym sercu pojawi się wiara, która wymaga troski, Słowo Boże nas umacnia i nieustannie prowadzi. Nie jest to zwykłe słowo i pewnie, jeśli odwołujemy się do różnych porównań, czasem słyszymy, że Słowo Boga jest jak list skierowany do człowieka, to trzeba jeszcze dopowiedzieć, nie jest to taki zwykły list, ale to słowo dynamiczne, to słowo żywe, to słowo, które nie tylko przypomina nam wydarzenia, które już się dokonały. To nie jest słowo, które opisuje historię, ale to słowo, które za każdym razem trafia konkretnie do nas i do serca każdego z nas.
Chyba każdy z nas miał kiedyś takie doświadczenie, że kiedy otworzył Pismo Święte, przecież znamy Nowy Testament dobrze i Stary Testament znamy, i nagle rozpoczniemy lekturę fragmentu, który właśnie jest nam znany, to okazuje się, że odkrywamy zupełnie nowe znaczenie, ponieważ w tym Słowie Bożym przychodzi Bóg i daje nam odpowiedź, konfrontuje się z naszym życiem i próbuje odpowiedzieć na pytania, które gdzieś są głęboko w naszym sercu. Po tym wprowadzeniu pochylmy się nad dzisiejszą liturgią Słowa. Dzisiaj też Pan Bóg przyszedł do nas, konkretnie do naszego zgromadzenia, do naszej wspólnoty i do naszego przeżywania Eucharystii ze swoim Słowem. Słowo trudne, wymagające, może nawet nas przerażać. Pochylmy się nad tym Słowem. Dobrze wiemy, że przeżywamy ostatnie dni roku liturgicznego, dlatego w czytaniach mszalnych często powraca temat końca czasów. Niektórych najbardziej ciekawi data tego końca, ale na całe szczęście to jest tajemnica Boga i wszystkie ludzkie obliczenia w tej kwestii kończą się fiaskiem. Jednak Jezus daje nam pewne wskazania dotyczące końca, a na pewno uświadamia nam, że tak zwany nasz świat skończy się na pewno, bo nikt nie jest nieśmiertelny, a czas końca może nastąpić w najmniej oczekiwanym momencie. I to jest jedyny pewnik. Pochylmy się zatem nad dzisiejszą perykopą ewangeliczną. Niektórzy ludzie podziwiali w obecności Pana Jezusa piękno świątyni. Także starożytny historyk żydowski Józef Flawiusz zauważył, że świątynia jerozolimska, która została kiedyś zniszczona przez wojska babilońskie i ponownie wzniesiona po powrocie z wygnania, została powiększona i pięknie przyozdobiona przez Heroda Wielkiego. Wspaniała budowla. Była zbudowana z ogromnych bloków białego kamienia i wyglądała z daleka jak okryta śniegiem góra. Fasada właściwej świątyni pokryta była złotem, a nad jej wejściem znajdował się wykonany ze złota krzew winny, z którego zwisały dary wotywne ofiarowane Bogu w postaci kiści złotych winogron. Wspaniały widok. Kamienne budowle tak już są skonstruowane, żeby trwały przez wieki, żeby przeżyły człowieka. Świątynia Jerozolimska była ponadto znakiem jedności ludu Bożego. I nie zapominajmy, że dla narodu wybranego była to jedyna na ziemi świątynia prawdziwego Boga.
Dlatego musiały zaskakiwać i szokować słowa Pana Jezusa, że przyjdzie taki czas, kiedy z tej świątyni nie zostanie kamień na kamieniu. I rzeczywiście w siedemdziesiątym roku po nieudanym powstaniu Żydów wojsko rzymskie pod wodzą generała Tytusa zburzyło tą świątynię. Nie został kamień na kamieniu. Do dzisiaj Żydzi, rozpaczają z tego powodu, chcieliby pewnie odbudować tą świątynię, ale to już dzisiaj nie jest takie proste z wielu powodów. Jezus przepowiedział zburzenie świątyni, aby zestawić piękną i potężną świątynię z kamienia z inną świątynią skromną, ale świątynią, która jest nieśmiertelna. I my jesteśmy tą świątynią. Obecnie łatwiej nam to zrozumieć, ponieważ otrzymaliśmy Ducha Świętego Obrońcę i Parakleta, a poza tym wiemy, że jeśli przyjmujemy chrzest oraz troszczymy się o to, żeby w nas było życie Boże, to jesteśmy żywą świątynią, która jest niezniszczalna. Otóż jak o świątyni jerozolimskiej Pan Jezus powiedział, że nie zostanie z niej kamień na kamieniu, tak potem do swoich uczniów powiedział, i to w tej samej nauce usłyszeliśmy to dzisiaj, ale włos z głowy wam nie zginie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Ponadto wobec tych dramatycznych wydarzeń Pan Jezus zaleca, aby uczniowie zachowali spokój. Strzeżcie się, żeby was nie zwiedziono. Nie twórzcie się. Żeby uczniowie jeszcze lepiej pojęli Jego słowa, przypomniał im, jak bardzo człowiek jest kruchy i wszystko, co wokół nas jest przemijające. Podlegamy nie tylko chorobom i nieszczęśliwym wypadkom, ale przecież wokół nas są wojny, trzęsienia ziemi, plagi, zarazy. Co więcej, na uczniów Pana Jezusa będą spadać prześladowania. Tak, że powiada Pan Jezus, niektórych z was o śmierć przyprawią. Przerażająca wizja. Zestawiliśmy ze sobą dwa zdania z dzisiejszej Ewangelii. O świątyni jerozolimskiej, która zostanie zburzona, i o tym, że włos głowy nam nie zginie. A teraz porównajmy tę ostatnią obietnicę, że włos głowy wam nie zginie, z jego zapowiedzią, że w czasie prześladowań niektórych z was o śmierć przyprawią. Jak pogodzić to wszystko? Ile tutaj sprzeczności, pozornych sprzeczności? Odpowiedź wydaje się bardzo prosta. Trzymajmy się mocno naszego Zbawiciela.
Wtedy nic złego nas nie spotka, nawet gdybyśmy mieli zginąć. Każdy z nas jest śmiertelny. Świątynia, którą jesteśmy dzięki łasce naszego Zbawiciela, nie podlega śmierci. Jezus obiecuje pomoc. Trudności, choćby największe, nie przekreślają Bożej opatrzności. Bóg je dopuszcza, ponieważ może z nich wyprowadzić jeszcze większe dobro. I zgodnie z planem Boga czas próby to okazja, aby dać świadectwo. I w Dziejach Apostolskich Łukasz opisuje spełnienie się tych słów i pokazuje apostołów cieszących się z tego, że mogli cierpieć dla Jezusa. W praktyce zaczęły wypełniać się te słowa Pana Jezusa. Apostołowie byli pełni radości z tego powodu, że mogli cierpieć dla Jezusa, z powodu Jezusa Chrystusa. Prześladowania, moi drodzy, oczyszczają. Czasem są potrzebne, bo odzierają z ludzkich miraży, z naszych wyobrażeń oraz są okazją do składania świadectwa. Jak napisał Tertulian w pierwszej apologetyce chrześcijańskiej, krew męczenników jest posiewem chrześcijan. Poza tym Pan Jezus obdarza mądrością swoich uczniów. Usłyszeliśmy o tym przed chwilą, aby się mogli bronić. A to, co wydaje się nieszczęściem, może być początkiem chwały. I jeszcze jedno, na co chciałbym zwrócić uwagę. Jezus ponadto zapewnia o zwycięstwie, które przyniesie wytrwałość. Słowa Chrystusa są wezwaniem do cierpliwości stanowiącej integralną część cnoty męstwa. Myślę, że to jest istota tej dzisiejszej perykopy ewangelicznej. Uczniom Pana Jezusa było potrzeba cierpliwości i męstwa i nam potrzeba męstwa i cierpliwości. Święty Tomasz z Akwinu w Sumie Teologicznej napisał: konieczna jest jakaś cnota, która by podtrzymywała dobro rozumu przeciw smutkowi, by mianowicie rozum tej namiętności nie uległ. Rolę tę spełnia właśnie cierpliwość. Dlatego Augustyn mówił, że cierpliwość ludzka jest tym, dzięki czemu znosimy zło z równowagą umysłu. Moi drodzy, dzisiaj w naszej posłudze, w naszym życiu, w dawaniu chrześcijańskiego świadectwa potrzeba nam cierpliwości i męstwa. Czasem pojawia się moment, kiedy doświadczamy przeróżnych prześladowań. Może nie musimy oddawać życia dla Pana Jezusa, ale dzisiaj przyznać się do Niego w różnych środowiskach, odważnie powiedzieć o tym, że my jesteśmy obrońcami życia.
Że my bronimy rodziny, małżeństwa, odważnie stanąć po stronie tych, którzy są pokrzywdzeni. Czasem to wymaga ogromnej odwagi i możemy się narazić na krytykę, a nawet na słowne prześladowanie. Dlatego tak bardzo potrzeba nam wytrwałości, cierpliwości i męstwa. Amen.